tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty rok. Jubileusz świętego Bonawentury. tysiąc dwieście siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. Z ojcem Iwonem Zielińskim i z rektorem krakowskiego seminarium Franciszkanów zorganizowaliśmy wielkie międzynarodowe sympozjum poświęcone świętemu Bonawenturze. No trzeba było oczywiście kardynała z vis-a-vis zaprosić. Zaprosiliśmy go do przewodniczenia liturgii otwierającej sympozjum i, i na otwarcie w auli z przemówieniem. Zachodzę do zakrystii przed liturgią, a tam już księża poubierani, przygotowani do liturgii i między innymi ksiądz rektor A T K Jan Stępień. I ten Jan Stępień, rektor A T K, późniejszy U K S W, po prawicy kardynała. I po liturgii śniadanie. Bracia mi mówią, ty idź do kardynała i przedłóż mu projekt składu stołu prezydialnego, bo to wypada, żeby on wiedział, z kim będzie siedział. No to ja szybko napisałem, oczywiście Stępnia po, po prawicy, a Wojtyła skreślił. Idziemy do auli, rozpoczynamy sesję. Wojtyła mówi przemówienie, ale jakiś taki, jakiś, jakiś taki kwaśny. To nie jest Wojtyła optymista z siłą, z mocą, z uśmiechem, tylko jakiś taki dziwny. I dzielę się takimi swoimi ekspresjami z braćmi. Co temu Wojtyle się stało? To nie ten Wojtyła, którego ja mam w oczach i w sercu. A bracia kiwają głowami. Oj, Celestyn, Celestyn, to ty nie wiesz, coś ty narobił. Ta przecież komuniści odmawiali Wojtyle konsekwentnie utworzenia Wydziału Teologicznego czy Akademii, argumentując, że jest A T K i to wystarczy. Znaczy, symbolem tutaj A T K jest Stępień. I ty, Wojtyle, Stępnia podrzucasz <laughs> i do liturgii, i do stołu prezydialnego. No, no wybacz, nie dziw się, nie dziw się, że, że kardynał nie w sosie. To jedno moje spotkanie, ale jeszcze nie, nie koniec. Przed końcem sympozjum kardynał zaprasza organizatorów i gości zagranicznych na obiad do siebie.
No poszedłem, stanąłem pod oknem przy wejściu, po prawej stronie het het wejście od kuchni i tamtymi drzwiami wchodzi Wojtyła. Idzie do nas skupionych na drugim, na, na drugim końcu sali, do rektora i mija gości, idzie do mnie. Idzie do mnie, trochę i dziwię się, no przecież goście są z zagranicy. Idzie do mnie i, i wita się ze mną. Już dobrze, prawda? Ja to zrozumiałem jednoznacznie. Jakby ja to zrozumiałem jako nawiązanie do, do tego wrażenia, które sprawiał niezadowolonego człowieka i, i, i już dobrze, prawda?